Filia Uniwersytetu Ekonomicznego w Jeleniej Górze ma już pięćdziesiąt lat. W uroczystej gali w Filharmonii Dolnośląskiej uczestniczyli dziekani wszystkich kadencji, nauczyciele akademiccy, pracownicy i absolwenci.
Utworzeniu filii w Jeleniej Górze nadano tytuł Wrocławskie Dzieło tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Przez pięćdziesiąt lat naszej historii wykształciliśmy ponad piętnaście tysięcy studentów i czterystu doktorantów. Wielu naszych absolwentów zostało pracownikami wydziału, zdobyło stopnie i tytuły naukowe. Inni rozwijali kariery zawodowe w firmach i instytucjach miasta i regionu, w kraju i za granicą. Stworzyliśmy bogatą tradycję i klimat naukowy. Połączyliśmy wiele pokoleń ludzi, nauczycieli, studentów i absolwentów.
Nie zabrakło także zaproszonych gości ze świata polityki i biznesu. Jedno jest pewne, dzięki tej uczelni region mógł się dynamicznie rozwijać.
Państwa studenci, absolwenci, Państwa pracownicy, to Państwo właśnie przyczyniacie się do rozwoju naszych firm, do naszej instytucji. Za to chcieliśmy serdecznie podziękować i jestem wyrazicielem, mam nadzieję, głosu nie tylko tutaj zgromadzonych na sali, ale wszystkich przedsiębiorców jeleniogórskich, bo chyba nie ma firmy w naszym regionie, która by nie korzystała z Państwa wiedzy i studentów.
osiemnaście lat mojego rządzenia pozwoliło z gminy najbiedniejszej w Polsce, gdzie nie było pieniędzy na wypłaty, dziś zrobić najbogatszą w Polsce. Dzięki czemu? Dzięki znakomitym profesorom, znakomitej kadrze, znakomitemu programowi. Dziś przyjeżdżają do nas z Europy i z świata patrzeć, w jaki sposób wykorzysta-, wykorzystujemy fundusze i w jaki sposób przeszliśmy transformację. Dziś chylę czoła wszystkim moim wykładowcom studiów doktoranckich, gdzie nauczyli mnie znakomitej techniki zarządzania.
Droga do sukcesu nie była łatwa, okupiona była wręcz tytaniczną pracą osób związanych z uczelnią.
Uprawnienia doktorskie najpierw, a potem uprawnienia habilitacyjne. To jest bardzo trudne. Myśmy lata na to pracowali. Proszę zobaczyć. Który rok były, ten to było chyba czternaście czy piętnaście lat między jednym uprawnieniem a drugim. Jaki to jest trudny okres, długi dla uczelni, żeby takie uprawnienia otrzymać. Więc to na pewno były punkty zwrotne, bo się wydział usamodzielnił, zrobił się znany w całej Polsce.
Ale chciałem powiedzieć o dwóch słowach najważniejszych, najbardziej kluczowych. To jest odwaga. Zostaliśmy rzuceni na głęboką wodę, tu w Jeleniej Górze. I drugie słowo to jest transformacja, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Serdecznie Przyszła nowa ustawa, dwa tysiące osiemnasty rok, całkowicie wszystko zmieniła. No i każda w zasadzie taka ustawa albo jakiś taki ważny okres rozwoju Polski powoduje, że są, no nie, o, są okresy niepewności. Na wydziale następowała taka mobilizacja i w wyniku tej mobilizacji, jak przeszliśmy tam te kilka lat, e, tych takich chudszych, e, rozwijaliśmy się szybciej niż to było wcześniej.
Byliśmy jedynym, później jednym z bardzo nielicznych wydziałów, które znajdują się poza główną siedzibą, które mają pełnię praw akademickich, czyli pod względem nauki, badań naukowych, awansu w Jeleniej Górze osiągnęliśmy wszystko, co można było osiągnąć.
Od samego początku ogromny nacisk kładziony jest na współpracę zagraniczną.
Na początku była to współpraca z dwoma uczelniami, z Uniwersytetem Technicznym w Libercu oraz z Wyższą Szkołą Zawodową w Zittau. I dzisiaj, proszę Państwa, możemy się na pewno pochwalić tym, że wydział nasz wśród tutaj zarówno tego pogranicza polsko-niemiecko-czeskiego, jak i szerzej jest bardzo znany.
Dużą wagę uczelnia przykłada do rozwoju bazy dydaktycznej i stworzenia możliwości rozwoju dla studentów. Stąd też między innymi dzięki pozyskanym grantom powstała studencka wirtualna firma konsultingowa. A to jeszcze nie wszystko.
Nasza współpraca jako spółki samorządowej polega nie tylko na wspieraniu merytorycznym, ale też przede wszystkim na integrowaniu środowisk i akademickich, i przedsiębiorczości, i studentów, z czego jesteśmy bardzo dumni. Jednym z takich wspólnych projektów jest Szkoła Liderów Lokalnych, w której to wyłonieni studenci, wybrani studenci mają szansę rozwiązywać pod okiem tutorów z uczelni, z Uniwersytetu Ekonomicznego problemy dla samorządów, dla przedsiębiorstw z Dolnego Śląska.
Nam zależy na tym, żeby Jelenia Góra, filia, choć będzie prowadziła działalność dydaktyczną, żeby zależy na tym, żeby to był jednak ośrodek akademicki, akademicki, czyli dydaktyka oparta na nauce. I skoro mamy tutaj taki potencjał naukowy, to będziemy chcieli, żeby rzeczywiście on nie tylko trwał, ale się rozwijał.
Podczas uroczystej gali wręczono także okolicznościowe podziękowania dla osób, które miały istotny wkład w rozwój uczelni. Byli wśród nich między innymi naukowcy, politycy czy przedstawiciele biznesu.
Czasami się zapomina, to też bardzo ważne, obsługa. Osoby, które tak, na takim zapleczu uczelni funkcjonują przez te kilkadziesiąt lat naszej pracy, wyciągała do nas rękę, współpracowała, pomagała. Jechaliśmy niejako na jednym rodzinnym wozie. Wszystkim Państwu pięknie dziękujemy.
To niezwykłe spotkanie uświetnił występ Eweliny Marciniak, także absolwentki.
By nie przepraszać, nie żałować, uwierzyć w słowa, proste słowa, to tak Nic, a samo sedno, gdy wszystko jedno. By nie przepraszać, nie żałować, uwierzyć w słowa, proste słowa. To takie nic, a wszystko zmienia, więc nie oceniaj.
Najbliższe lata to ogromne wyzwanie dla uczelni związane z nową ustawą o szkolnictwie wyższym, a także trwającym nadal niżem demograficznym. Warto jednak pamiętać o tym, że
We Wrocławiu nie ma gór, we Wrocławiu, we Wrocławiu nie ma tak wspaniałych wykładowców jak tutaj, we Wrocławiu nie ma tak wspaniałej atmosfery, we Wrocławiu nie ma tak wesołych ludzi jak w Jeleniej Górze.
jedno jest pewne, kolejne lata należeć będą właśnie do jeleniogórskiej filii Uniwersytetu Ekonomicznego w Jeleniej Górze.